Pracujemy nad tym, żeby móc również zapewnić bezpieczeństwo i ograniczyć ryzyka w mniejszych przestrzeniach, takich, w których codziennie się znajdujemy, czy w busach, czy w samochodach, czy w kabinach samochodów, czy w naszych domach. Nad tymi urządzeniami pracujemy, już wkrótce będą dostępne one na naszej platformie dwadzieścia cztery B B kropka P L, czyli bądź bezpieczny dwadzieścia cztery godziny na dobę razem z urządzeniami, które dla Was wybraliśmy, które są przebadane, których skuteczność została potwierdzona i które gwarantują Wam, że efekt oczyszczanego powietrza i oczyszczonych przestrzeni będzie właściwy do tego, aby zagwarantować Wam właściwą atmosferę.